Zabawna sprawa ta nasza pamięć. Lubi płatać nam figle. Możemy być pewni jakiegoś wspomnienia, możemy sobie za nie dać uciąć rękę, a kiedy okazuje się, że jest ono fałszywe, nieprawdziwe, pozostaje jedynie niedowierzanie i brak ręki. Bardziej śmiałe pomysły pokroju tak zwanego efektu Mandeli proponują jako wyjaśnienie tego typu zjawisk równoległe linie czasowe, błędy w symulacji, reset świadomości i inne szaleństwa. Ja jestem prostym człowiekiem i zamiast próbować to zrozumieć, a tym bardziej wytłumaczyć takie zjawiska, bo może po prostu powielamy wykładniczo błąd, najzwyczajniej opowiem wam o kilku takich filmowych cytatach, które prawie wszyscy znamy, a które bardzo często znacznie odbiegają od tego, co zostało uwiecznione na filmie. Dobra, zacznijmy od tego jednego przykładu, bez którego ten materiał nie mógłby powstać, czyli Gwiezdne Wojny. Miejmy to za sobą. Imperium w kontrataku, Luke pozostaje bez ręki, wielki ponury astmatyk proponuje mu pracę w korpo, no i pada to wyznanie. Luke, jestem twoim ojcem. Fraza, która przeszła do kultury popularnej tak mocno, że osoby nieznające nawet uniwersum dawnej odległej galaktyki wiedzą, o co chodzi. Jak ktoś chce sparodiować Gwiezdne Wojny, to zaraz obok mmm, niczym joda mówienia zabawnego mm, użyć można właśnie tej frazy. Jestem twoim ojcem. Fakt faktem jednak takie słowa nie padają w filmie. Luke krzyczy, że Vader zabił jego ojca, na co Vader odpowiada:
No, I am your father.
Może to i detal, ale wybrzmiewa to wszystko o wiele inaczej. Żeby nieco ogrzać atmosferę tej chłodnej relacji ojciec-syn, pojedźmy w tropiki i ogrzejmy je troszeczkę napalmem. Legendarna już dzisiaj fraza „kocham zapach napalmu o poranku” pachnie jak zwycięstwo. Pozostaje po dziś dzień bezpośrednio związany z wojną wietnamską, ale tak naprawdę jest skierowany wobec bezsensowności, głupoty, absurdu i groteski każdego wojennego konfliktu. O tym, jak przemawia to do znacznej części ludzi, najlepiej świadczy fakt, że ten krótki monolog często wyróżniany jest wśród najbardziej rozpoznawalnych i najlepszych filmowych cytatów. Należy jednak pamiętać, że to jedynie dwa zdania z odrobinę dłuższego monologu podpułkownika Kilgora. Owszem, tak skrócona wersja oddaje całkiem nieźle wymowę całości i jest najzwyczajniej w świecie wygodniejsza do zapamiętania oraz zacytowania, ale moim skromnym zdaniem największą moc ma właśnie ta oryginalna filmowa wersja. Naturalnie chciałbym pokazać ją wam w całości, ale to byłoby pójście na łatwiznę. Koniecznie trzeba obejrzeć ten monolog w kontekście całego filmu, obligatoryjnie w wersji reżyserskiej, a tak serio to YouTube po prostu nie lubi się z tak długimi fragmentami filmu, przy czym Czas Apokalipsy polecę zawsze, wszędzie i każdemu.
Smells like Victory.
Czas na małą ciekawostkę. Nie pasuje idealnie do tematu filmu, ale bardzo blisko wokół niego orbituje, bo tym razem ta kontaminacja oryginalnej frazy nie nastąpiła na relacji film-widz, tylko w momencie adaptacji rzeczywistych wydarzeń na potrzeby filmowego scenariusza. Zapewne wielu z Was lubi używać lub chociaż raz w życiu spotkało się z określeniem Houston, mamy problem. To słusznie kojarzone z astronautami skojarzenie wywodzi się bezpośrednio z filmu Apollo trzynaście, który będąc opartym na prawdziwych wydarzeniach opowiada historię o astronautach wykonujących lot wokół Księżyca. Właściwie planowane było przede wszystkim lądowanie na Srebrnym Globie, ale jak już się pewnie zorientowaliście, pojawił się problem. Informując o eksplozji w module serwisowym i utracie dwóch zbiorników z tlenem, astronauci James Lovell oraz John Swigert przekazali przez radio. Scenarzysta Apollo trzynaście William Broyles junior dokonał zmiany w sposób zamierzony, tłumacząc, że stwierdzenie, że problem mieliśmy, nie buduje tak bardzo suspensu jak mamy problem. Problem mogliśmy mieć wcześniej, on właściwie dobiegł już końca, patrząc na gramatykę. Napotkaliśmy problem, ale już jest wszystko w porządku. A film, i to w tym przypadku film o właśnie wpływie tego problemu na całą misję i życie astronautów, potrzebuje dreszczyku emocji. Rządzi się zwyczajnie swoimi prawami. Brudny Harry to produkcja kultowa sama w sobie i tak posługująca się filmowymi tropami o policjantach, bandziorach, pistoletach Magnum czterdzieści cztery, że na stałe wbiła się do popkultury, a sam film uznawany jest za początek odrębnego wręcz gatunku filmów policyjnych. Mamy tam po brzegi starego, dobrego Clint'a Eastwooda, który robi miny tak surowe, że można by pewnie zarazić się od nich bakteriami salmonelli. Do codziennego użytku i wśród licznych nawiązań w popkulturze przeszła między innymi jedna fraza, którą Callahan kieruje w stronę jednego z bandziorów. Czujesz, że masz dziś szczęście, śmieciu? To znaczy może w równoległym uniwersum tak faktycznie mówi, ale będąc super dokładnym, to jest to zmiana w stosunku do tego, co faktycznie mówi policjant. Mierząc do bandyty, po oddaniu paru wcześniejszych strzałów mówi...
Wiem, o czym myślisz. Strzelił sześć razy, czy tylko pięć?
Dodaje potem
Musisz sobie zadać pytanie, czy mam dziś szczęście? Masz gnojku?
po raz kolejny. Zmiana może nie wydawać się jakaś diametralna, ale nie oddaje w stu procentach charyzmy głównej postaci oraz towarzyszącej nam w filmie nerwowej atmosfery. Maluje nam się tutaj powoli schemat skracania dialogu lub monologu z fragmentem mowy zależnej do ubitej w jednym zdaniu wypowiedzi. Kolejnym tekstem, który przeniknął do popkultury i uzusu językowego, jest moment z filmu Człowiek Małpa.
Nie, nie ten człowiek małpa. Chodzi o Tarzana, ale tego starszego, bo aż z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Tarzan poznaje Jane i jakoś tak się przyjęło, że gdy żartujemy z czyjejś głupoty lub nierozgarnięcia, naśladujemy człowieka małpę, mówiąc ja Tarzan, ty Jane. Odrobinę to wówczas przekręcamy, bo we wspomnianym filmie po trudnych początkach Tarzan załapuje, o co chodzi z tymi imionami i nie krępuje się z nowo poznanej umiejętności korzystać, lecz ogranicza się do używania tylko i wyłącznie wspomnianych imion. W kółko.
Tarzan. Jane. Tarzan.
Przez dłuższą chwilę.
Jane. Tarzan. Jane. Tarzan. Jane.
Z jakiegoś powodu okazuje się, że część ludzi, którzy obejrzeli Drużynę Pierścienia, uważa, że Gandalf zaraz przed tym bardzo długim upadkiem mówi do tytułowej zgrai Run, you fools. Jak wiemy, w rzeczywistości padają tam słowa Fly, you fools i zanim ktoś wskoczy z teorią o locie na orłach do Mordoru, spieszę ze sprostowaniem. Czasownik fly oprócz dosłownego lotu można było także rozumieć jako uciekać i takie też znaczenie najprawdopodobniej zastosował Tolkien. Tak popularne przeświadczenie mogło się przyjąć szczególnie właśnie w Polsce, gdzie domyślnie tłumacząc polecenie ucieczki, powiedzielibyśmy pewnie instynktownie właśnie run, bo fly jest formą bardziej archaiczną. Dokopałem się także do informacji, według której pierwotnie wyświetlana w kinach wersja filmu faktycznie miałaby mieć Gandalfa mówiącego run, you fools, przy czym każda kolejna wersja byłaby już zrewidowana do zgodnego z oryginałem fly. Wiele z takich przekręconych cytatów funkcjonuje właściwie tylko w języku angielskim, bo po przetłumaczeniu na polski zanika ta zasadnicza różnica. Dobrym przykładem tego jest chociażby Królewna Śnieżka, gdzie mamy to hasło lustereczko powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie. Przy czym w angielskim w oryginale było Magic Mirror on the Wall, a popularna stała się raczej fraza Mirror Mirror on the Wall. A co gdybym powiedział ci, że internetowy mem z Matrixowym Morfeuszem mówiącym a co jeśli powiedziałbym ci, że jest totalnie z czapy? Popularny swego czasu obrazek z tym tekstem, którego używało się do wyjawiania jakichś zaskakujących faktów, utrwalił się w naszych głowach do tego stopnia, że ja sam byłem swego czasu naprawdę przekonany, że Morfeusz faktycznie mówi to w pierwszym Matrixie. Ale nie. Mamy tu z kolei nie tyle do czynienia z przekręceniem cytatu, co wręcz stworzeniem go w zupełności od zera. Mówimy tu tylko o tych angielskojęzycznych produkcjach, ale Polska ma swoje przykłady. Polska nie zostaje w tyle i to nie jest nasze ostatnie słowo. A właśnie, miś. Wieje to już chyba odrobinę archaizmem i pewnie przez część osób może nie być od razu wychwycone, ale lubiło się swego czasu mówić oczko odpadło temu misiu. W nawiązaniu właśnie do misia Stanisława Barei, przy czym w filmie pada raczej sformułowanie
Nic Panie kierowniku, oczko mu się odlepiło, temu misiu.
Mamy także przed oczami Bogusława Lindę, kiedy słyszymy tekst „Co ty kurwa wiesz o zabijaniu?”. Kiedy z kolei w Psach takie słowa nie padały ze strony Franza Maurera. Zamiast tego powiedział on:
Nie mów mi, kurwa, nic o zabijaniu. Bo coś o tym wiem.
Tu dopatrzyłbym się winy w pierwszym Kilerze, gdzie Cezary Pazura mówi właśnie
Co ty wiesz o zabijaniu?
z manierą i strojem naśladującym właśnie Maurera. I na koniec perełka. Nie ze mną te numery, Brunner. Zwykli mawiać nasi rodzice, wujkowie czy inni krewni nieco starszej daty. Ta wypowiedź została oczywiście zapożyczona ze stawki większej niż życie, przy czym Hans Kloss mówi faktycznie w serialu:
Takie sztuczki nie ze mną, Brunner.
Pamięć zbiorowa to ciekawa sprawa. Znane myśli, słowa oraz skojarzenia zbijają się w jeden wielki, niemożliwy do rozplątania kłębek niczym wełna. I stąd chyba też te przekręcenia, czy raczej najczęściej skrócenia, bo po prostu łatwiej taką myśl zapamiętać, a rozszyfrowanie tego kodu, bo jest to po prostu swego rodzaju kod, to już wydaje mi się bułka z masłem, o ile ktoś oczywiście oglądał film. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!